Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Dzisiaj mamy czwartek, czwarty dzień jesieni. <laughs> Także tak, zobaczmy, słuchajcie, czy nam coś tutaj powyrastało. Oczywiście, że jeszcze nie, jeszcze jest troszkę za wcześnie. Mm, I teraz tak, zobaczmy, jak tutaj Robin idzie budowa naszej... Um, Robin ukończy budowę studni za jeden dzień, okej. Także myślę, że póki co możemy się brać do podlewania, oczywiście z samego rana. Myślę, że nie ma co tracić czasu. W ogóle wiecie, co ja zauważyłam? Że ja jak gadam do Was przywitanie, to ja je gadam na odpalonym czasie, nie wiem dlaczego. I my przez to tracimy jakieś, nie wiem, dwadzieścia minut gry. <laughs> Więc następnym razem chyba będę musiała zaczynać z po prostu z zablokowanym ekranem, ale powiem Wam, że jakoś tak, nie wiem, w poprzedniej serii tak robiłam, bo specjalnie sobie sprawdziłam odcinki. Um, ale jakoś tak, nie wiem, odruchowo, odruchowo mam odblokowany ekran i do Was <laughs> mówię. No ale nic nie szkodzi, a jakoś do tej pory mi to nie przeszkadzało, także, no ale chciałabym to zmienić, także wiecie, także wiecie. Dobra, pokażcie mi tak, o, możemy dorzucić dwa jesiotry, więc sobie chyba dorzucę, żeby szybciej się tutaj e, wszystko rozwijało, także zaraz jak sobie podlejemy, to sobie jeszcze dorzucę. E, no i co? No i chyba na tyle, myślę, jeśli chodzi o taki początek gry. Jaki mamy plan na dzisiaj? Dzisiaj, słuchajcie, myślę, że przejdziemy się do kopalni. E, tak, myślę, że tak. Myślę, że możemy też wybrać się z prezentami, aczkolwiek nie wiem, jak to wyjdzie. Bo powiem Wam, że nie chcę czasu tracić, bo tak szczerze mówiąc, to potrzebuję każdego surowca, naprawdę. Nie mam zbytnio właśnie surowców w tym momencie, także no potrzebuję, potrzebuję zebrać. Jeszcze sobie sprawdzimy drugi raz, czy aby na pewno nam brakuje i czego nam brakuje. Ale tak, to byłby mój plan na najbliższy czas. Myślę też, że chciałabym dorobić troszkę... Mm, chciałabym ulepszyć kurnik, chciałabym ulepszyć stodołę, chciałabym ulepszyć dom. Ale do tego wszystkiego potrzebujemy pieniędzy, więc myślę, że może na zimę to będzie lepszy plan do zrobienia, aczkolwiek zobaczymy. E, chciałabym na pewno też wybudować więcej maszyn do jajek. Do sera na razie nie potrzebujemy, ale do jajek całkiem by się przydało. Mm, także zobaczymy.
No i moi drodzy, dzisiaj już nam całkiem sprawniej poszło te podlewanie niż w poprzednim odcinku. E, także, och, no, także tak. Myślę, że możemy sobie też dorobić troszkę batonów, jeśli mamy na to surowców. Dwa batony możemy zrobić, bo nie mamy żołędzi, no nie. Dobra, dobra, dobra. Mm, no to tak. Maszyny do majonezu. Możemy zrobić tylko dwie, bo mamy dwie sztabki miedzi. Eee, dobra, na razie to zostawmy. Na razie to zostawmy, niech to tak będzie. Tu możemy sobie coś jeszcze wrzucić do przerobienia, na przykład okularki, proszę bardzo. No i dobra, i pokażcie mi, jak to wygląda z tymi surowcami. O, tu możemy sobie zrobić dwie sztabki. Eee, tu możemy sobie zrobić sztabki. Nie mamy tak naprawdę żelaza, więc, e, więc trzeba będzie pójść zebrać żelazo. <laughs> Tak, żelazo będzie tutaj ważniejsze. E, dobra, to na razie zbiorę, ale nie wstawiam tutaj przynęty, ponieważ muszę troszkę pozbierać e, mięsa na to. Tu sobie wrzucimy jajka oczywiście. A, jeszcze kurki sobie wydoimy. Co ja mówię? Krowy, nie kury, tak. No uwaga, spróbujcie wydoić kury. No, powodzenia życzę. Powodzenia życzę, Aga. Na pewno ci się uda. Tu jeszcze się kryje krówka. Czy ty jesteś wydojona? Jesteś. A, bo ona nam tutaj pokazuje, że nie zostały polajkowane. Okej. Okej, rozumiem. Jeszcze zbierzmy sobie jajka. O, wszystkie duże. Całkiem spoko. Całkiem git. I uwaga, moi drodzy, musimy się dostać jakoś do skrzynki. <laughs> I tak. No i co? Myślę, że sobie sprzedamy to, co mamy sobie sprzedać. Tu jeszcze możemy wrzucić sztabkę miedzi do przerabiania. Więc tak. Tu sobie sprzedamy. Myślę, że możemy sprzedać te rzeczy póki co. No i co? Zobaczmy, jak wygląda nasz tydzień. Dimitrius, Penny już daliśmy. Wiktorowi nic. Hmm. Może weźmiemy w takim razie dla Dimitriusa i dla... Czekajcie, gdzie ja mam te rzeczy? Tutaj mam spaghetti. To weźmiemy dla Wiktora i dla Robin. I dla Dimitriusa weźmy truskawkę.
Okej, to będą trzy osoby, którym będę chciała dzisiaj dać prezent. Jedzenie do kopalni mamy, także myślę, że możemy ruszać. Um, no, tu jeszcze kicia nasza jest. Więc tak, lecimy, moi drodzy. No, jak zwykle pomyliłam znowu schody, no. Zawsze, zawsze się mylę, zawsze wchodzę w te inne schody <laughs> niż w te, co powinnam. Ale skoro już tutaj jesteśmy, to zerknijmy sobie, czy coś nam wypadło. Uuu, granat. Granat się przydaje do Community Center. Właśnie to jest to, co ja lubię, że ym, nie musimy wcale czekać na drzewa owocowe, a jednak do Community Center dużo potrzeba tych owoców, także to jest jakiś plus, powiem wam, serio. To jest jakiś plus właśnie tych um, nietoperzowych jaskiń. O, i orzech. A, to zobaczcie, już będziemy mogli to oddać do community. E, zbiory jesieni. Także myślę, że też sobie to ogarniemy. O, gdzie wszyscy? A, Robin jest u nas na farmie. Mm. Wiktor... Wszyscy tutaj na południu są. Dobra, i tak pójdziemy do Community Center w sumie. Och, i mamy z dziadkiem scenkę. Jak ja mam niby sięgnąć do tego listu? Nie, to jest w sumie scenka z Penny. Proszę pozwolić, że panu pomogę, panie Mulner. Proszę bardzo. Gaz tu stoi, co, podsłuchuje? <laughs> Dałbym sobie radę samemu Umie- i umiem się poruszać. Myślisz, że jestem strasznie słaby? Ach, to jest to, czego też nie lubię w starszych ludziach, że są tacy, wiecie, że oni wszystko sami chcą i tak dalej. Znaczy, to jest dobre, ale ciężko im czasami pomóc. Tak na przykład ja mam z moimi babciami. Bardzo ciężko im jest jakkolwiek pomóc. Bo wiecie, one są samodzielne, one wszystko same zrobią i tak jest najlepiej. E, Aga, podglądasz nas? Dobrze postąpiłaś, Penny, powinnaś go zostawić, po prostu się przechadzałam, nie wtrącając się. Nie no, pochwalimy ją. Chciałabym, żeby George nie był taki nerwowy, chciałam tylko pomóc. No właśnie. Nie, nie, przepraszam, młoda damo, nie powinienem się denerwować. To w sumie było bardzo miłe z twojej strony. Nic się nie stało, panie Mulner.
Ale powiem Wam tutaj, teraz gdzie mieszkam, e, za granicą, powiem Wam, że ja pracuję w sprzedaży i mam kontakt z starszymi ludźmi też i powiem Wam, że to jest inna bajka. Ludzie tutaj, a, in, a ludzie starsi w Polsce. Znaczy nie tylko starsi, ale w ogóle ludzie. No, powiem Wam, że to jest totalnie inna bajka. Oczywiście są też takie zrzędy i w ogóle, ale w Polsce też pracowałam w sprzedaży i powiem <laughs> Wam, że naprawdę e, totalnie inne nastawienie do życia, serio. E, no ale dobra, pewnie trudno jest się starzyć, lepiej o tym nie myśleć, to po prostu inna część życia, dlatego powinniśmy szanować starszych, wolę zginąć młodo. To po prostu inna część życia. Masz rację, nie powinniśmy ignorować rzeczywistości starzenia się. Chyba im szybciej pogodzimy się z naszą śmiertelnością, tym więcej czasu możemy spędzić żyjąc tu i teraz. No, ma to jakiś sens. Cóż, miło się z tobą rozmawiało, Aga, ale muszę już iść. No, my też tak trochę w pośpiechu dzisiaj, wiesz? Ale dobra, wejdźmy sobie do community, bo w sumie chciałabym oddać te rzeczy. Mogłam też wziąć w sumie rybkę i oddać ją do community, ale hmm... Ale nie wiedziałam wcale, że tutaj przyjdę. Zbiór zaklinacza. A, musimy też jeszcze jedno wino ogarnąć, no tak. E, zbiór zbieracza to nie, tu nie. Tu też jeszcze nie i tu też jeszcze nie. Okej, to było chyba... Tutaj chyba były zbiory, co nie? Nie zbiory, tylko zbieractwo. O, tylko to potrzebowaliśmy, spoko. O, no to mamy tak naprawdę... A nie, jeszcze zimowe zbiory, dobra. trzydzieści nasion jesieni. To jeszcze tak naprawdę zimowe zbiory i będziemy mieć skończone. Także git. Nic już nie mamy tutaj, nie. Okej. Także możemy iść, moi drodzy, do kopalni. Poszłabym też do sauny się troszkę zregenerować, ale ona jednak jest daleko, więc... A, więc w sumie sobie chyba zjem te batony orzechowe. O, tu jest Dimitrios, to damy ci truskawkę. E, miałam iść, słuchajcie, do Wiktora, ale mi się zapomniało. Więc na razie sobie to odpuszczę. Śliwki musimy zbierać, śliwki i jeżyny. Chyba jeżyny będzie łatwiej zebrać, bo one się będą respić na krzaczkach. E, no ale póki co zejdźmy sobie tu, chociaż kurczę, ja potrzebuję żelazo. Ja potrzebuję żelazo, ale tutaj właśnie na tych poziomach też czasami jest żelazo, więc... Um, no nie wiem, no nie wiem. Może pięć poziomów sobie zejdźmy. A potem się wrócimy najwyżej na te inne poziomy. Właśnie, tutaj możemy też sporo fajnych rzeczy pozbierać. Także nie ignorowałabym tego miejsca.
U, tu jest też ten fajny kamyk. Zobaczmy, co to może być. Rubin, nice. To też jeden z droższych kamieni, także spoko. O, tutaj mamy złotko, sobie zbiorę. Jeszcze te duże kamienie, słuchajcie, ja lubię zbierać te duże kamienie, bo one dają nam dużo więcej, dużo więcej tego stone'a niż tak naprawdę zwykłe kamienie by nam dały. <laughs> Jeśli wiecie, o co mi chodzi. Bo się troszkę zagmatwałam, ale dobra, nie mamy już energii, także zjedzmy sobie. Tak mnie kusi teraz, jak mam to spaghetti tutaj, żeby zjeść to spaghetti, <laughs> ale ono nie jest jakoś zbytnio bardzo wartościowe też, także nie będę go marnować. Zostawimy sobie je na prezenty, tak jak zawsze. Dobra, tutaj się trochę pociachamy z nimi, widzę. Mamy bombę. Gdzieś tą bombę fajniej by było wykorzystać. Ale nie ma tutaj takiego dużego skupiska, wiecie? Może chyba, że tutaj. Może tutaj sobie ją postawię jakoś. O, i jest, jest drabinka, spoko. Jeszcze ciachniemy sobie tego kraba. I możemy schodzić. Tu mamy na wejściu złotko od razu, nice. I czy my będziemy mieli gdzieś jakieś, moi drodzy, zejście? Nie tu, na pewno nie tu. <laughs> O, a jednak. A jednak tu. <laughs> Dobra, ale zejdziemy sobie jeszcze jeden poziom i moi drodzy, ja chyba będę szła zbierać żelazo, bo, bo nie mamy żelaza, a złotka jeszcze mamy, właśnie tam dwie sztabki się nam robią, także... Także myślę, że tak, no teraz żelazo jednak, jednak trochę jest nam potrzebne. Złoto oczywiście też, bo chciałabym przerobić troszkę e, narzędzi i tak dalej. Chciałabym więcej sprinklerów, ale, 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 żeby zrobić sprinklery, potrzebuję też żelazo, a go nie mam. <laughs> Jeszcze ciachniemy sobie tutaj. O, już słuchajcie, życie się nam kończy. Trzeba uważać trochę. O, tu jest jadeit, nice. Też całkiem drogocenny kamyk. Uuu, i skrzynki. Spoko, coś co lubię. Czasami serio fajne rzeczy mogą z tego wypaść, ale w większości są puste, więc nie tym razem. Tu jeszcze jest jakiś gościu. O, omnigodka, spoko.
No i gdzie my tą drabinkę znajdziemy, co? Chyba nigdzie. Jeszcze nietoperz leci, nice. A, tu jest drabinka, widzicie, jakbym nie szła naokoło, tylko poszłabym drugą stronę, to byśmy, to byśmy zobaczyli tą drabinkę już dawno temu. <laughs> Ale co my tutaj mamy? Uuu, mamy jakieś butki. Kosmiczne buty. cztery cztery, a my mamy trzy trzy. No to są dużo lepsze, także zabieramy sobie. I myślę, słuchajcie, że pojedziemy sobie na przykład na pięćdziesiąty piąty i spróbujemy troszkę żelaza pozbierać, bo jednak tego nam dość brakuje, wiecie. Chociaż widzę, że tutaj nie ma, nie ma żelaza za bardzo. Ech, wjedźmy sobie może na czterdziesty piąty. Tam chyba kojarzę, że jakoś zawsze więcej tego było. No nie za bardzo, <laughs> słuchajcie, nie za bardzo. Hmm. A też tak głupio, przyjść po żelazo i wyjść z niczym, nie? <laughs> Bez żadnego żelaza. E, spróbujmy pięćdziesiąty. No. No i to, to ja rozumiem. No jeszcze pierwszy strzał i drabinka. Nice. Okej, zobaczmy, ja sobie przełożę w ogóle te rzeczy tutaj, żeby to widzieć. No niby parę kamyków, ale zawsze coś, słuchajcie, już mamy tak naprawdę trzy sztabki, będziemy mieć chyba z cztery, pięć sztabek ostatecznie. Także serio jest spoko. Nie ma tego złego. Dobra, schodzimy sobie niżej jeszcze zobaczyć. Jeszcze mamy trochę czasu, także jest okej. Tu mamy troszkę mobków, także też jest spoko. Uuu, diament tutaj jest. To też coś... Uuu, i awans mamy. Nice. Zaczynasz czuć zmęczenie. Dobra, zjedzmy sobie. Zejdziemy może jeszcze jakiś poziom, zobaczę. Albo w sumie dwadzieścia siedem, no kurczę, jednak... To jednak już do tych trzydziestu fajnie by było dobić, nie? <laughs> Okej, zejdźmy sobie i pozbierajmy sobie wszystko to tutaj, co będzie i potem sobie już wyjdziemy, no nie? Ja ten duży kamień może sobie zbiorę. Tu jeszcze kolejny. I zobaczmy, jak tutaj wygląda na górze. No nie ma tutaj za dużo rzeczy, ale zawsze coś, no nie?
dwadzieścia sześć energii. No to jeszcze na parę kamienków powinno starczyć. O i akurat jest północ, także spoko. Eee, trzydzieści pięć, nice. trzydzieści pięć. O, zimowy korzeń. Co my możemy wyrzucić? To na przykład. Tu sobie jeszcze zabierzemy. Dobra, ciebie już nie gonię w takim <laughs> razie. E, zobaczmy, czy tutaj coś będzie ciekawego, ale nie widzę. No i nie mam już za bardzo czasu. Ten zwój chyba już oddaliśmy, ale nie jestem w stu procentach pewna, także sobie wyrzucę. Tak, już oddaliśmy, no trudno. Idziemy, słuchajcie, do domu. Ja mam to, co chciałam, kilka sztabek zdobyte, <laughs> także to mi w zupełności wystarczy. No i moi drodzy, pierwsza dwadzieścia, także za dużo czasu nie mamy. Chciałabym to złoto jeszcze wrzucić tutaj do przerabiania, żeby się przez noc zrobiło, ale chyba nie mam miejsca w ekwipunku. <laughs> Także chyba sobie najpierw posortuję, chociaż nie, no ja już nie zdążę, nie ma szans. Eee, hmm. Czekajcie, zróbmy tak, tak, eee, tu będą akurat trzy sztabki, dobra. Okej, to zrobimy to tak, a w kolejnym odcinku sobie posortujemy po prostu a, nasz plecak. No i idziemy spać. Udało się całkiem, całkiem dobrze, było pierwsza pięćdziesiąt. E, no i szósty poziom walki zdobyliśmy. Dzisiaj oczywiście nie ma zbytnio dużych zarobków, dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. <laughs> Lepiej, lepiej coś niż nic, prawda? Także jest okej. E, no i co, moi drodzy, na dzisiejszy odcinek to już by było tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz, subskrypcję, będzie mi przemiło. A my się słyszymy już niedługo w kolejnym odcinku. Tulę Was cieplutko i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!